A, witam, moja faja nadaje. No, jestem u siebie w pracowni. Naprawiam fajkę, którą robiłem z wrzośca. Muszę zainstalować filtr. Jedna część, druga część, proszę bardzo. Filterek z bawełną, oczywiście stalowy, z bajerami. Zaraz zobaczycie, jak to się będzie robić. No. Jak to się zrobi, bo nie będę całej tam technologicznej historii. No, wiertła, różne cuda. No tu są moje wędki słynne. A nie jeden dorsz poczuł już smak haka. Łowi się, łowi się. Na razie. Działamy, działamy, cały czas działamy. Dziubiemy. Już jest prawie gotowe, prawie gotowe. Tu już jest filterek zamontowany, proszę bardzo. I teraz tylko pyk, pyk. Tylko spasować, o, jest idealnie, proszę. Jest. Psykuś, mykuś, pęteleczka i gotowa jest fajeczka. <laughs> A jakże, za momencik. Tu, jest, tu mamy taką włókninę specjalną do filtrów. Tu się zakłada, tu jest takie nacięcie. Proszę, gdzie to jest? O, tu jest nacięcie, widać. I tutaj tą włókninkę się montuje, jest gitara. Montujemy, uwaga. Tniemy ciach, ciach, ciach na kawałeczki takie po jakieś trzy i pół centymetra. Raz, dwa, no i trzy. I to wystarczy w zupełności. Wtedy będzie filtr siedział szczelnie, no i będzie działał. <laughs> Odkładamy włókninkę. <coughs> To jest bawełna. Na razie <coughs> mała pauza. O, tak to wygląda z włókninką. Teraz się to odpowiednio owija i do fajeczki. Uwaga. I gotowe, jak na załączonym obrazku. Jest filtr oryginał. Kto nie wierzy, niech zobaczy. Uwaga. Tu jest włóknina, tu jest ten filtr. To wszystko działa. O, uwaga, uwaga, bo nie wiem, gdzie tam. Tam jest wszystko tak jak trzeba. I mykuś, cykuś, pęteleczka i wyskakuje fajeczka. O, równiutko. To jest fajka z wrzośca. Piękna. Dubałem ją ze dwa miesiące. Najgorzej było z piaskowaniem, bo potem no nie miałem, ale znalazłem dojście. No w Norwegii jest problem z tym. Proszę bardzo. Naładujemy i odpalamy. No i chwila strachu, chwila roboty i fajeczka działa.